On im pieśnią dodawał sił, śpiewał, że blisko już świt.
Przez 2 dni w kościele świętej Marii Magdaleny w Wysokiej trwały uroczystości związane z błogosławionym księdzem Jerzym Popiełuszko. 20 maja w podziemiach kościoła odbyło się spotkanie z dziennikarzem śledczym Wojciechem Sumlińskim, autorem książki zatytułowanej Kto zabił księdza Jerzego.
I tego dnia ci, którzy twierdzili, że są przyjaciółmi księdza Jerzego, spotkali się z tymi, którzy wydali wyrok śmierci na kapłana Solidarności. I rozmawiali pierwszy raz, jak dzielić między siebie Polskę. Skąd my to wiemy? Bo Kiszczak wszystko rejestrował. I Witkowski dotarł do tej rejestracji, tej rozmowy. I jest to w aktach śledztwa. A później dotarł do wielu innych spotkań, w tym gronie i jeszcze innym gronie, które pokazywały, jak wyglądał proces budowania trzeciej RP. On się zaczął nad grobem księdza Jerzego. I dlatego na przykład ksiądz Staś Małkowski mówi, że zamordowanie księdza Jerzego jest bronią założycielską trzeciej RP. Bo budowanie trzeciej RP zaczęło się nad grobem księdza Jerzego. Okrągły stół był fikcją, był mistyfikacją. Opinia publiczna, Polacy długo wierzyli, że to był dzień, kiedy pewni ludzie doszli do porozumienia.
21 maja przed mszą świętą uroczyście wprowadzono do kościoła relikwie błogosławionego księdza Jerzego oraz ziemię z jego grobu. Uroczystościom przewodniczył ksiądz Stanisław Małkowski i tutejszy proboszcz ksiądz Adam Stawarz, który w tych dniach obchodził jubileusz 30-lecia kapłaństwa.
W postaci relikwii błogosławionego męczennika zostaną na zawsze w parafii świętej Magdaleny, Marii Magdaleny Wysokiej koło Wadowic. Głównym celebransem będzie ksiądz Stanisław Małkowski, którego poproszę teraz o wstępne poświęcenie właśnie tej całej delegacji.
Delegacji czy krzyża?
Krzyża, który niesie w delegacja krzyż.
Najpierw krzyża, potem delegacji, tak?
Tak jest, prosimy bardzo.
A relikwie są też tutaj?
Też są też.
A są.
Tak.
Z relikwiami i ziemią z grobu księdza Jerzego do Wysokiej przyjechało z Warszawy 70 osób.
Serdecznie witam wśród nas księdza Stanisława Małkowskiego, osobistego przyjaciela błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, który został odznaczony wieloma odznaczeniami, między innymi przede wszystkim Krzyżem Komandorskim Orła Odrodzenia Polski, Polonia Restituta, od świętej pamięci pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Bardzo serdecznie go witam. Przyjechał specjalnie na tą naszą uroczystość z Warszawy, jadąc właśnie od rana, ażeby tutaj zdążyć na tą najświętszą ofiarę.
Księdzu Jerzemu i wielu kapłanom naszej ojczyźnie dawniej dzisiaj zarzucano i zarzuca się mieszanie się do polityki. Nawet całkiem niedawno, kilka dni temu, głosiłem kazania pewnej parafii niedaleko Bydgoszczy i mój znajomy, który tam uczestniczył przy świętej, słuchał kazania, mówi, że ludzie w czasie kazania wychodzili, mówiąc: nas polityka nie interesuje, ten ksiądz się miesza do polityki. Trzeba odróżnić. Jest polityka jako troska o wspólne dobro, jako troska o ludzi, o wszystkich ludzi, od poczęcia po naturalną śmierć. Jest to Boża polityka, zgodna z ładem moralnym. Ale jest też polityka rozumiana jako zdobycie władzy za wszelką cenę, utrzymanie jej poprzez kłamstwa i zbrodnie. W duchu tych słów wypowiedzianych po wojnie w PRL-u, w Polsce komunistycznej, władzy raz zdobytej nie oddamy nigdy. Tym hasłem kierują się dzisiejsi pseudoobrońcy demokracji, którzy manifestują w Warszawie czy w innych miastach, mówiąc, że nam się odbiera demokracja. Bądźmy świadomi, jeżeli polityka opiera się na moralności, jest to dobra polityka. Jeżeli polityka bierze z moralnością rozbrat, jest to zła polityka i nie można jej popierać, bo zaciąga się osobistą odpowiedzialność za ten sposób sprawowania polityki w ojczyźnie.